Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze mineserwer.pl. Tak jest, będę wam dzisiaj przedstawiał tryb Wojownicy vs Potwory i nową aktualizację, którą wprowadziłem. Na początek sobie wybierzemy klasę Herobrine. Tak jest, klikam prawym i voila. Jak widzicie, pierwsza zmiana, Herobrine posiada dodatkowe serduszka, zobaczcie na czacie. Prócz czerwonego całego paska posiada jeszcze cały pasek niebieskich i jeszcze troszeczkę dwa serduszka więcej, czyli 12 serduszek dodatkowych. Myślę, że teraz Herobrine będzie troszeczkę lepszą klasą, która dłużej wytrzyma. Na pewno przeżyje atak Armagedonu chociażby. No i będzie w stanie troszeczkę dłużej powalczyć. Myślę, że to jest taki fajny podpunkt dla potworów, którzy, no wiadomo, Herobrine jest najsilniejszą klasą pod względem czarów, ponieważ ma ich większość. Ma wszystkie czary, które posiadają inni bossowie, tak. Ok, za chwilę Wam zaprezentuję inne klasy. Na chwilę sobie troszeczkę pogram, postrzelam, chociaż wiecie co? Może nie będę grał, bo już widzę, że potworów jest większość. Więc zrobimy jakieś detonacje. Wysoki podskok. Jakoś się zabić by wypadało, to nie wiem, pójdę się, dam się zabić. No, widzieliście, spadłem i nie wiem, czy z życia straciłem w sumie. Jeszcze raz sprawdzimy. A, straciłem, dobra, jest. No, bij mnie, bij mnie. Nie trafił chłopak. To my też zrobimy wysoki podskok. No chodź, zabij mnie, dam się. No, bij. Jak widzicie, Herobrine znacznie dłużej wytrzymuje. No i spoko, tak to działa. Wybiorę kolejną klasę i teraz to będzie smok. Smoka również zmieniłem, ponieważ o smoku wspomnieliście wielokrotnie, że generuje on wam lagi, ale to jest głównie przez wasze komputery, ponieważ jak ja nagrywam odcinki i gracze grają jako smok, ja lagów nie mam, więc jeśli ktoś ma słabszy komputer, to czasem te lagi jednak wyskakują, ale to głównie przez ten ogień od tego Herobrine'a, ponieważ tego ognia on strasznie dużo potrafił ziać, jeśli było, nie wiem, dwoje smoków, oni zaczęli wszystko palić, no to w sumie nawet ja czasem miałem te lagi. Dobra, wybieram klasę, klikam prawym, jestem smokiem. Zaraz sobie aktywujemy skrzydełka, aktywowane i lecimy. Na razie wszystko wygląda tak samo, ale zmieniłem dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, o już ktoś we mnie ładuje, żebyśmy się tak szybko nie dali zabić. Zobaczcie, ja lecę, lecę. Kurczę, świątynia ma mało życia, to ja już będę wam prezentował. Palę, zobaczcie. Nie mogę się ruszać. Podczas palenia automatycznie wasz smok będzie stał w miejscu i nie będzie się mógł przemieścić w inne miejsce.
Czas zagrać w grę Wojownicy kontra potwory.
Szkoda, że nie pokazałem wam więcej, bo gra się skończyła, ale zaraz zagramy jeszcze jedną.
I jeszcze jedną grę i zaraz wam to zaprezentuję. Zaraz się gra zacznie, ja wam opowiem, jak to ma działać. Jeśli jesteście smokiem, to wystarczy, że klikniecie prawy przycisk i ziejecie tym ogniem. Jednakże, jeśli będziecie używać tego ognia, nie będziecie mogli latać, wasza postać będzie po prostu stała w miejscu. Co to zrobi w sumie? Wojownicy będą mogli łatwiej was zaatakować. Dzięki temu też smok nie będzie taką klasą jak teraz półnieśmiertelną, ponieważ on mógł sobie tak wysoko podróżować w niebie i ciężko było go trafić, bo cały czas był w ruchu. Nie było to zbyt proste. Teraz myślę, że to będzie takie ułatwienie dla wojowników. Dodatkowo, tego niestety nie zauważyliście. Miałem, chociaż to troszeczkę widać, bo zobaczcie, mam 1950 level. To dlatego, że jeśli grało się smokiem, to miało się 2000 punktów manny. Manny to są taka energia magiczna. 2000 punktów many i co? Jeśli zaatakowaliście ogniem, to zabrało wam 50 punktów. Krótko mówiąc, macie 2000 punktów, jeden atak was kosztuje 50 tych punktów, leveli jakby. Więc możecie zaatakować smokiem 40 razy podczas swojego życia ogniem. Jeśli wykorzystacie wszystkie 40 ataków, to już jest koniec i nie będziecie mogli więcej atakować. Tak to działa na chwilę obecną. Być może to zmodyfikuję, nie wiem, zobaczę w przyszłości. Na razie tak to działa. Ok, co dalej? To było o smoku. Teraz może przedstawię wam zmiany w klasie Bóg. Tak jest. Piszemy sobie Bóg. Mamy Boga, klikam prawym na Bogu. I voila, jesteśmy Bogiem. No to sobie wybiegnę stąd troszeczkę. Szybki banan ze smacznym bananem. Okej. Dobra, no i Armagedon, ponieważ o Armagedonie wspominaliśmy już na samym początku. Ja sobie pójdę tutaj, trafię może w ten napis subskrybuj craftworld.pl. Kabum, poszło, poszło. I klikam drugi raz i jak widzicie muszę czekać 100 sekund, a dokładnie to jest minuta 57, to jest dokładnie 100 sekund. Czyli raz na 100 sekund można zaatakować Armagedonem. Myślę, że dzięki temu nie będzie nadużyć na serwerze. No tak, i chyba tyle. To są podstawowe rzeczy, które zaktualizowałem, które zmieniłem. Prócz tego klasa Boga i Smoka jest do wyboru z troszeczkę ograniczonym limitem czasowym. Dużo ten limit się nie zmienił. Wcześniej można było używać Smoka chyba co półtorej godziny, teraz można chyba co 3. Troszeczkę jest zwiększony ten limit, ale wiecie co? Tak sobie pomyślałem, wy się nie musicie w ogóle obawiać, bo prawda jest taka, że nawet jeśli ja zrobię ten limit 3 godziny, to jeśli się uprzecie, to będziecie mogli tego smoka używać co godzinę, ponieważ na większości serwerów, na przykład MineSerwer, czy MineFox, czy RoyalCraft, czy nawet, <laughs> kurczę, minecraftowo. Na wszystkich serwerach praktycznie są po 3 tryby wojowników VS potwory. Co to znaczy? Że jeśli skorzystacie z Herobrine'a na przykład na jednym serwerze i później macie ten limit czasowy, że nie możecie go użyć, to możecie przeskoczyć na inny serwer i tam go sobie użyć, ponieważ na każdym z tych serwerów jest osobny limit czasowy na używanie tych profesji. To samo dotyczy przedmiotów specjalnych. Jeśli ktoś ma Vortex czy Miecz Dusz, jeśli go zamówił, to może go używać na każdym z serwerów, a limit czasowy na każdym serwerze jest osobny. Tak więc spoko rozwiązanie. Myślę, że nikomu to nie zawadzi. No okej. Skoro już się zaczęła gra, 6. minuta nagrywania, to ja może zagram jakiegoś gameplaya. Albo wiecie co? Przyspieszę trochę tą grę, albo ten odcinek i zrobię małe takie cięcie i pokażę wam jeszcze raz smoka. Po prostu zamienię się w smoka i przylecę tu jako smok, zobaczycie, jaka to jest różnica z tym smokiem. Myślę, czy coś jeszcze zmieniłem. Być może jakieś malutkie, mniejsze bugi, ale tego już nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Spędziłem dzisiaj kilka godzin na tym, no chyba z 5 czy 6 godzin siedziałem i aktualizowałem wszystkie serwery, ponieważ ich jest bardzo dużo, dlatego zajęło to tak dużo czasu. Ale okej, nie przedłużając, ja już się zamienię w smoka i za chwilę zobaczycie, jak to wygląda, to o czym mówiłem przed sekundką. Okej, ziomeczki, ja już jestem na spawnie potworów, mam smoka w ręku, klikam prawym, zamieniłem się w smoka. Tak jest, aktywuję skrzydełka i już lecimy. Wow, <laughs> nie włączyłem latania. Dobra, co wam chciałem zaprezentować? Zaprezentuję wam na razie z dystansu, jak to działa. Mam te 2000 tej energii magicznej, tych leveli, o których wcześniej wspominałem i zobaczcie, klikam prawym. Mało, że za bardzo nie mogę skręcić strzałami, tak jak wcześniej można było rozlewać ten ogień po całej mapie. Teraz jakby punktowo bardziej mogę go celować. Trzeba jednak wycelować, o, powiedzmy, że to jest nasz przeciwnik, celujemy i wtedy leci na niego fajna porcja ognia. Nie za bardzo można skręcać. Widzicie, próbuję skręcić i tak mnie cofa. Więc za dużo ognia na jednym strzale po prostu nie da się rozpowszechnić. No jak widzicie, stopniowo mi schodzi ta manna, ta energia magiczna. Mam już jej 1800 i będzie schodzić z każdym strzałem. Każdy strzał to jest dodatkowe 50 punktów energii magicznej. O i zobaczcie, tam ktoś jest z Vortexem.
O, i właśnie go podpaliłem. I zobaczcie, znacznie mniej tego ognia robi ten smok. Efekt jest ten sam, bo smok dalej genialnie wygląda. Jak ktoś was widzi, to jest to kozackie, ale dzięki temu, myślę, będzie mniej lagów. Mam nadzieję taką. Mało tego, dodatkowo tych smoków będzie troszeczkę mniej z uwagi na limit czasowy, dlatego sądzę, że to rozwiązanie sprawi, że nie będziecie już narzekać na lagi płynące z samego smoka, ponieważ sam tryb chodzi genialnie, znakomicie i nikt na lagi nigdy nie narzekał, ale skarżyliście się, że czasem jak jest smok, to no niestety macie spore lagi przez ten ogień. Myślę, że ta aktualizacja to wyeliminuje. Dajcie znać, czy gdzieś jeszcze jakiś, no może o czymś zapomniałem, ponieważ tych serwerów wojowników potworów jest naprawdę sporo, kilkanaście, dlatego mogłem na jednym z serwerów na przykład zapomnieć coś gdzieś dodać. Więc jeśli na przykład Herobrine nie będzie miał dodatkowych serduszek na jakimś serwerze, dajcie mi o tym znać w komentarzach, ja to wtedy na pewno poprawię. No i dobra, no i tyle. Ja jeszcze zagram może do końca tego... Ohoho, ale dostałem. Ale dostałem. Ale żyję. To najważniejsze. No widzicie, jest troszeczkę ciężej teraz smokiem trafić, ale się da. Po prostu nie jest to tak łatwo jak wcześniej, bo wcześniej wystarczyło cały czas palić, biegać za kimś, a teraz jednak smok no musi się postarać. Nie będzie tak, że jakiś lamus, który grać nie potrafi, <laughs> weźmie smoka i zacznie palić całą mapę i robić spustoszenie. Teraz trzeba będzie troszeczkę bardziej cenić ten ogień, którym pluje smok, ponieważ jest ograniczony. No i celować przede wszystkim. Celować, celować. No i dobra, myślę, że to będzie wszystko. Na chwilę obecną dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Wiem, że był troszeczkę króciutki, ale nie chciałem, żeby to był jakiś gameplay. Chciałem właśnie zrobić Wam prezentację tej aktualizacji. Mam nadzieję, że Wam się ona spodobała. Być może wkrótce nagram na tym trybie z jakimś nowym youtuberem, którego jeszcze na moim kanale nie widzieliście, odcinek. No i chyba tyle. Pozostaje mi się z Wami pożegnać. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że spotkamy się na serwerze i nagramy jeszcze wiele, wiele wspaniałych odcinków właśnie na tym trybie. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia.